Nikt nie słucha, a każdy zna. Disco polo, disco polo gra. Nikt nie słucha, a każdy wie. Przy tej muzyce dobrze bawię się.
Dbamy o to, żeby nasi mieszkańcy mogli się tutaj spotkać. Jest to 16. raz i myślę, że ten 16. raz jeszcze będzie lepszy niż poprzednie. A dlaczego? Dlatego, że mamy super atrakcji dużo, a oczywiście sobota jest po to, żeby na naszych starszych mieszkańców, żeby mogli się tutaj delikatnie mówiąc wyluzować, czyli jak najlepiej bawić i żeby mieli ten czas dla siebie, tak żeby nie tylko pracować, ale oderwać się od tych czynności takich życia codziennego. Zespoły, drodzy Państwo, co roku dbamy o to, żeby były atrakcyjne i od tej strony naszych środowisk, czyli od disco polo przez inne, które myślę, że zapewniają tutaj w każdej mierze ten rozwój, a z drugiej strony czym więcej ludzi, tym lepsza zabawa.
Rączki wysoko! Pięknie i uwaga! Raz, dwa, trzy! Ale, Aleksandra!
Co miesiąc możemy powiedzieć, że mamy więcej mieszkańców, ale oczywiście tych niezarejestrowanych, niezameldowanych też jest jeszcze dużo, ale my się z tego cieszymy. Dlaczego? Dlatego, że czym więcej ludzi, więcej się dzieje, więcej się rozwija.
Ty stara cholero, ci diabli nie biorą, chodząca aferą, to żadna pijawką,
Dzisiaj w sobotę bawimy się na Dniach Staromiejskich, a w niedzielę na Dniu Dziecka. Wszystkie atrakcje, zabawki, wszystko jest to za darmo, można korzystać. Nie jest ograniczona ilość miejsc, czasu.
Nie mam hektara, nie mam hektara, ale się o hektar będę bardzo starał. Na razie nie mam hektara, nie mam hektara, ale się o hektar będę bardzo starał. Cieszy mnie koncerty brawa, cieszy Nowy Jork, Warszawa, ale wiatr go.